Wydarzenie znakomite i należałoby dobrze zrobić tak, żeby wszyscy z tego skorzystali, a przede wszystkim nasi mieszkańcy. Zaprosiliśmy wszystkich mieszkańców, wszystkie organizacje, które są chętne w jakikolwiek sposób współpracować z gminą w tych uroczystościach, do współpracy. Dzisiaj między innymi jest kolejne spotkanie w tej sprawie. Wszyscy, którzy mają nie tylko jakiś pomysł, ale mają pomysł, który chcą zrealizować, bo to jest najważniejsze dla nas. Dzisiaj będą tutaj, będziemy dalej to omawiać. Czasu jeszcze mamy dość dużo, chociaż niektórzy mówią, że mało, ale ja uważam, że jest akurat na to, żeby te pomysły wykorzystać i żeby wszyscy mogli mieć swój udział w tym milenium.
Już jakiś zarys programu jest?
Zarys programu jest, ale on cały czas się tworzy, bo to jest twór żywy. Tak samo to było przedstawione naszym mieszkańcom. Jeżeli ktoś dzisiaj do nas nie będzie chciał przystąpić, ale za miesiąc, dwa, trzy, może pół roku będzie miał jakiś pomysł, który będzie w stanie zrealizować, także będzie przyjęty tutaj i będzie mógł w tym uczestniczyć.
Kto się włączył już w obchody?
Większość organizacji, które działają, organizacji pozarządowych, które działają na naszym terenie, swój akces wstępnie zgłosił pan wojewoda, oczywiście Urząd Miasta i Ośrodek Kultury Niemczański.
A pan widzi, jak te obchody? Co chciał pan, żeby zostało zrealizowane?
Ja bym przede wszystkim chciał, żeby Niemcza została zauważona. Nie tylko przez naszych mieszkańców, ale nawet przez mieszkańców powiatu, bo niestety większość mieszkańców powiatu wie, że Niemcza jest, że gdzieś to jest, no arboretum jeszcze tak. Natomiast o innych rzeczach, które się tu robi, które się tu dzieją, niewiele wiadomo. Chcemy, żeby mogli tą naszą gminę poznać lepiej, mogli uczestniczyć w tych wszystkich rzeczach, które będą tutaj się odbywały. Przede wszystkim chcielibyśmy też pokazać taką jasną, przyjazną twarz gminy dla całego powiatu, województwa, no i Polski.
Chcemy utworzyć tutaj Akademię Tysiąclecia, akademię, w której będziemy prowadzić działalność taką typowo oświatową, edukacyjną, gdzie chcemy przeprowadzić cykl wykładów, zajęć dla młodzieży, dla dzieci, dla dorosłych na temat obrony Niemczy, bo wszyscy mówimy milenium, milenium, wszyscy mówimy obrona Niemczy, ale co się wtedy działo, jak to przebiegało, jakie to miało znaczenie dla Polski, dla Europy, tutaj dla nas, dla Dolnego Śląska, o tym trzeba powiedzieć, trzeba tą edukację przeprowadzić i chcemy to zrobić w oparciu o historyków, o ludzi, którzy tutaj mieszkają, którzy są związani z Niemczą.
Zajmujemy się współpracą międzynarodową, w szczególności z miastem partnerskim Monte, Francja, Gladenbach, Niemcy i Letohrad w Czechach. Tym, że chcemy, aby bezpośrednio na nasze zaproszenie przyjechali tutaj mieszkańcy tamtych miast w okresie, kiedy będą odbywały się obchody tysiąclecia bitwy pod Niemczą. Zainteresowania jak dotychczas wielkiego nie ma, poza tym, że wiedzą o takiej sytuacji już i taki niejako pierwszy sygnał miał miejsce wiele lat temu, ponad 10 lat temu już na terenie Niemiec, gdzie przedstawiał krótką historię Niemczy, pochodzący z Niemczy Niemiec w Gladenbach.